Kronika prowadzenia plantacji energetycznej topoli japońskiej. Wprowadzenie. Czyli co zanim założymy plantację. Zanim założymy plantację, musimy wybrać stanowisko. Wybór stanowiska trzeba przeprowadzić pod, z uwzględnieniem kilku e, przynajmniej aspektów. E, no przede wszystkim e, przydatność tej gleby rolnicza i przydatność gleby do e, uprawy energetycznej. E, w moim przypadku e, wybór padł na e, glebę w kompleksie żytnio-ziemniaczanym, gdzie alternatywą dla rolniczego wykorzystania grunt, jako grunt orny było ewentualnie założenie łąki. W pobliżu łąki zazwyczaj jest w miarę mokro, zasobnie w wodę. Ta gleba w tym miejscu również jest zasobna w wodę, tam nie ma melioracji. Jest to ziemia taka torfowa, murszowa, rolniczo słaba, trudna do uprawy. Natomiast pod plantację energetyczną jedna z lepszych, jedno z lepszych stanowisk, ponieważ jest tam w miarę dobra zasobność wody w tym miejscu. A że w okolicy gleba jest bardzo mozaikowa, to już tam sto metrów dalej gleba jest bardziej piaszczysta i ta gleba piaszczysta z kolei nadaje się znacznie gorzej, znacznie mniej, mniejsze przyrosty przede wszystkim biomasy można uzyskiwać na glebie piaszczystej. Jeżeli w ogóle urośnie, podejmie wegetację, to po prostu będzie mało będzie rosło, mało będzie przyrastało. Alternatywne na gleby piaszczyste można ewentualnie próbować sadzić dłuższe sadzonki zagłębione na jakieś pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć centymetrów w glebie i to daje szansę, żeby te sadzonki się przyjęły i miały w miarę interesujące, zadowalające przyrosty. One muszą po prostu głębiej sięgać po wodę, głębiej się ukorzeniać. Przy wyborze stanowiska warto też zwrócić uwagę na, na chwasty i na, na przygotowanie rok wcześniej, na odchwaszczenie tej działki rok wcześniej. Jeżeli macie łąkę, chcielibyście na, na terenie łąki założyć plantację energetyczną, no to albo trzeba tą łąkę zlikwidować, glebogryzarka plus pług, uprawa, żeby przygotować to jako grunt orny, albo, i tego bym chyba nie robił, bo można jeszcze zamiast tego przygotować stanowisko w taki sposób, żeby wyorać jedną skibą bruzdy w tej łące na głębokość darni i po prostu w dno bruzdy wsad-, wsadziłbym sadzonki tam, gdzie już nie ma darni, tam, gdzie już nie ma konkurencji trawy. W takim systemie sadzenia w łące w bruzdach jest zdecydowanie prościej zapanować nad chwastami, jest po prostu mniejszy, mniejsza powierzchnia odchwaszczania. <clears throat> No i nie ma konkurencji tejże, nie ma konkurencji korzeni trawy darni właśnie. Ale muszę zaznaczyć, że sam tak nie sadziłem i to jest moje teoretyczne rozważanie, natomiast na pewno bym tak spróbował, jeżeli tylko pod tą jedną skibą jeszcze jest taka w miarę normalna gleba, a nie jakiś tam żwir, że tak powiem, ale to raczej na łąkowych glebach jest inaczej. Co warto zrobić? Jeżeli nie wiemy, czy to się nadaje, czy to stanowisko jest dobre i czy chcemy, można zasadzić na próbę. Sadzenie na próbę ma na celu tylko i wyłącznie sprawdzenie, czy te sadzonki w ogóle się przyjmą, ukorzenią i czy przeżyją sezon wegetacji. Przyrosty nie mają żadnego znaczenia przy sadzeniu na próbę, ponieważ no może mają znaczenie, jeżeli bardzo dbamy. I wtedy musimy też brać pod uwagę, oceniając przyrosty, czy rok był w miarę przekropny, czy rok był suchy, no bo jak rok jest suchy, to przyrosty są mniejsze, jak rok jest obfitujący w opady deszczu, to przyrosty zazwyczaj są lepsze. Natomiast sadzenie na próbę to przede wszystkim sprawdzenie, czy w tej okolicy, w tym rejonie, w tej glebie, czy to się dobrze ukorzeni, czy to się przyjmie, czy to się, czy to przetrwa po prostu. Jeżeli przetrwa, to, to jest duża szansa, że to też będzie rosło dobrze już w normalnej plantacji. Natomiast w ostatnich latach coraz większą, moim zdaniem, rolę odgrywa termin sadzenia i termin sadzenia, tradycyjny termin sadzenia to wiosna. Natomiast wiosny mamy coraz bardziej suche, coraz wcześniej. W ubiegłym roku było wyjątkowo późno, że tak powiem. Późna była wiosna, ale szybko przemieniła się w suszę. Natomiast co roku ta wiosna zaczyna się inaczej. Dlatego innym możliwym terminem sadzenia jest jesień-zima. Jesień najwcześniej po opadnięciu liści, czyli listopad, gdzieś tam druga połowa listopada. To jest czas, kiedy już można sadzić sadzonki do gleby. Tak naprawdę sadzonki, które się sadzi na wiosnę, pozyskuje się z łodyg, które urosły rok wcześniej i które i tak przezimowały na polu, więc tu jakby przemarzanie, temperatura nie ma takiego dużego znaczenia, bo te sadzonki i tak przemarzają na, na polu, natomiast to ich nie niszczy. I sadzonki Umieszczone w glebie w listopadzie, w grudniu, w styczniu, one dobrze przezimują w tej glebie, natomiast korzyść jest taka, że sadzonki uruchomią wegetację najwcześniej, jak to jest możliwe, a przyroda, przyroda zazwyczaj wie trochę lepiej niż ludzie, kiedy to jest to już. I, i wobec tych coraz suchszych wiosen, coraz, coraz suchszych lat, coraz trudniejszych wiosen pod względem zasobności w glebę, myślę, że sadzenie jesienno-zimowe nabiera znaczenia coraz większego i jest jednym z rozwiązań na te trudne wiosny i na zwiększenie szans na sukces plantacji. Jak sadzić? Sadzić można ręcznie, ręcznie, sadzić można ręcznie na sadzarce ręcznej, sadzić można automatycznie na sadzarce automatycznej. Zależy, czym dysponujemy i jaki areał, jaki areał chcemy obsadzić. Kilka hektarów ekipą kilkuosobową spokojnie można obsadzić. No już nie pamiętam teraz, ile można na dzień, ale no idzie to w miarę szybko. Zależy oczywiście, ile jest osób. Taką sadzarką dwie osoby mogą hektar zasadzić w pół dnia, może trochę szybciej. No w jeden dzień na pewno da się taki hektar zasadzić taką sadzarką dwuosobową, że tak powiem. Natomiast tą sadzarką półautomatyczną, automatyczną, która z długich łodyg odcina sobie sama sztobry i umieszcza je w glebie, no to można w godzinę hektar zasadzić dosłownie. Zależy, czym dysponujemy. Natomiast rzadko jest tak, że w okolicy jest ten sprzęt dostępny i często trzeba po prostu sadzić ręcznie. Przy takich plantacjach na własne potrzeby, powiedzmy do hektara, w zupełności jest to do zrobienia ręcznie, siłą rąk, siłą ludzką, że tak powiem, bez, bez stosowania maszyn. Wystarczy rozciągnąć sznurki, wzdłuż których tam, gdzie mają być rzędy, i wzdłuż tych sznurków sadzić w odpowiednich odległościach właśnie. Natomiast w jakich odległościach? Spotkałem się z kilkoma systemami, systemami sadzenia, natomiast ja, ja posadziłem to pole w systemie, który pokazali mi tam w źródle, skąd kupowałem sadzonki. Sadzonki kupiłem w Austrii i tam właśnie sadzone do zbioru ręcznego sadzone były w takim systemie. Rzędy podwójne w rozstawie siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt centymetrów, I dalej trzy metry odstępu, szerokie międzyrzędzie i znowu rząd podwójny. W rzędzie podwójnym mamy dwa pojedyncze rzędy w rozstawie właśnie siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu centymetrów i w każdym pojedynczym rzędzie rozstaw roślin to również siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu centymetrów około. Zalety tego systemu dla mnie naj-, największe to takie, że w szerokich międzyrzędziach o szerokości trzy metry jest, y, można maszynowo zwalczać chwasty kultywatorem, agregatem te, tego typu, broną, tego typu maszynami. I również w tych szerokich międzyrzędziach o szerokości trzy metry można wjeżdżać ciągnikiem z przyczepami w celu wywożenia drewna z plantacji. I przejeżdżamy sobie takimi, taką, takim szerokim międzyrzędziem bez ryzyka uszkodzenia opon, bez ryzyka uszkodzenia korzeni. Natomiast w przypadku innych, węższych rozstawów, no to, to nie da się tam wjechać i już jest in-, inne jest to wywożenie, trzeba już y, jakoś z tymi korzeniami się mijać. Chociaż przede wszystkim na początku najwię-, najbardziej docenia, doceniałem ten system za właśnie możliwość mechanicznego zwalczania chwastów. Natomiast to, to jest system do sadzenia ręcznego i w tym systemie na hektarze sadzimy około sześć i pół tysiąca roślin, zależy od kształtu działki przede wszystkim. Podobnie jak te trzy metry między szerokimi, między podwójnymi rzędami, tak samo trzy metry zostawiam od granicy działki, bo te trzy metry od granicy działki te drzewa i tak zakryją gałęziami, więc to jest takie minimum, jakie należy zostawić, żeby nie, drzewa nie wyszły nad działkę sąsiada. Przy trzech metrach no raczej nie wychodzą, zależy też jak długo rosną. Natomiast inny system sadzenia, który również poznałem w tym źródle austriackim, to system do sadzenia, do zbioru maszynowego, do zbioru sieczkarnią na zrębkę. I tam różnica polega na tym, że zamiast szerokich międzyrzędzi o szerokości trzy metry mamy tylko półtora metra. I tu w tym momencie sieczkarnia, kiedy prowadzi zbiór, to właśnie koła sieczkarni jadą po tych międzyrzędziach o szerokości półtora metra, a po środku przyrząd tnący zbiera jednocześnie dwa rzędy posadzone w rzędzie podwójnym. <clears throat> Do zbioru maszynowego rozstaw w rzędzie może być gęstszy niż wzdłuż rzędu, niż siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu centymetrów. Do zbioru maszynowego może tam być nawet pół metra, czterdzieści centymetrów.
Podobnymi systemami sadzi się wierzbę energetyczną i przy zbiorze maszynowym również tak się sadzi wierzbę energetyczną, natomiast rozstaw w rzędzie w przypadku wierzby jest jeszcze bardziej zagęszczony, tam może być trzydzieści czterdzieści centymetrów. Obsada wierzby jest generalnie większa niż obsada topoli na hektar. W tym systemie do zbioru maszynowego w przypadku topoli wychodzi obsada około dziesięć i pół tysiąca roślin na, na hektar. Kiedy już zasadzimy te sadzonki w jakimkolwiek systemie sadzenia, no to mamy dwa wyjścia. Albo będziemy intensywnie dbać o to, żeby plantacja nie uległa zachwaszczeniu, zarośnięciu chwastami, albo zostawimy to, żeby rosło samo sobie. No, ja osobiście najlepiej znam uprawę intensywną. Staraliśmy się bardzo, żeby te chwasty jednak nie zadusiły młodych sadzonek topoli i żeby, co, co na tym zdjęciu, co widać tutaj po, patrząc na ekran po lewej stronie, to jest około lipca, sadzonki, rośliny dochodzą do około metra wysokości i chwasty już dawno by je zadusiły, gdyby nie były do tej pory zwalczane do lipca właśnie. Natomiast zdjęcie po, po prawej, gdzie roślina ma dwa metry, to jest zdjęcie z września, z połowy września, przełom sierpnia i września. W zasadzie sierpień i wrzesień to są bardzo, miesiące bardzo intensywnego wzrostu roślin drzew topoli. Szczególnie w tym pierwszym roku był to taki duży skok. Może też dlatego, że przyszła jesien, jesienne deszcze pomogły po prostu. Natomiast zanim doszło do tej jesieni, to była wiosna i tą wiosną rośliny, sadzonki były bardzo małe i zwalczania chwastów było całkiem sporo, całkiem prostymi, prymitywnymi narzędziami. Jeżeli ktoś może, niech zwalczy, lepiej niech zwalczy chwasty wcześniej, rok wcześniej, najlepiej. Ja akurat nie stosowałem żadnego tutaj herbicydu po wschodach, bo jak były, było sadzenie, to jeszcze chwastów było bardzo mało, bo było wczesne sadzenie stosunkowo w porównaniu do mm, możliwości wjechania na pole. Nawet nie wiem, czy dałoby się tam traktorem z opryskiwaczem wjechać. Było tak mokro, kiedy było sadzone. Jak, jak ktoś może, niech, niech walczy chemią, jeżeli może coś zastosować. Ja nie mam akurat takiego doświadczenia. Mam doświadczenie w, w zwalczaniu mechanicznym i tu widać na tych dwóch zdjęciach najpierw obrobione rząd podwójny obrobiony, wąskie międzyrzędzie, a potem również kultywatorem zniszczone chwasty w szerokim międzyrzędziu trzymetrowym. To świeżo po uprawie to tam jeszcze jest trochę zielono, ale dwa trzy dni, tydzień po to już jest wszystko wyschnięte i ładne bez, bez chwastów. Natomiast uprawa ekstensywna polega na ograniczonej ingerencji w plantację. Sadzimy sadzonki, zostawiamy, żeby walczyły, konkurowały z chwastami, ze wszystkim.
Te przyrosty w pierwszym roku w tym przypadku są niewielkie. Sadzonka ma za zadanie przede wszystkim się ukorzenić. Natomiast to, co ma się wydarzyć w drugim roku, to całość plantacji, chwasty też usychają przez zimę normalnie i na drugi rok ścinamy wszystko to, co tam urosło i w odroście ukorzenione sadzonki, ukorzenione rośliny topoli wzrastają znacznie szybciej niż w tym pierwszym roku, kiedy się musiały ukorzenić i uzyskujemy o wiele bardziej zadowalające przyrosty, ale dopiero w drugim roku możemy mieć około dwa metry. Ten system ekstensywny, słyszałem, ja zastosowałem go w pewnym uproszczeniu, nie był zupełnie ekstensywny, bo trochę walki z chwastami i tak było zrobione w pierwszym roku. Natomiast system ekstensywny, z tego co słyszałem, przy dużych plantacjach się praktykuje. Tam, gdzie po prostu no nie ma jak zrobić na kilkudziesięciu, kilkuset hektarach, nie ma jak zrobić mechanicznego zwalczania e, chwastów. Wtedy ta metoda jest e, prawie że jedyna, e, którą mamy do, do dyspozycji. Natomiast w przypadku małych areałów, upraw na własne potrzeby, zachęcam jednak do intensywnej pielęgnacji, szczególnie w pierwsze trzy cztery miesiące do żniw, że tak powiem, do żniw tych letnich. Po żniwach już topole sobie poradzą. Kiedy już przekroczą ten jeden metr, to już chwasty są dla nich mniej groźne. Natomiast chwasty zawsze, zawsze są konkurencją, jeżeli chodzi o światło i wodę, szczególnie wodę w tych suchych latach, to jednak drzewa topoli mają o wiele mniej wody do dyspozycji na takiej plantacji zarośniętej chwastami niż na plantacji jednak pielęgnowanej. To takie zdjęcie, ciekawostka, jakie grubości pnia można uzyskać w drugim roku bez, bez ścinania w pierwszym roku. W pierwszym roku rosną nam takie łodygi o grubości przy podstawie około dwóch centymetrów, taka grubość palca, można powiedzieć, przeciętnie takiej łodygi. Natomiast jak widać w drugim roku te łodygi mają już średnicę około dwóch, trzech palców nawet. Także jest to dosyć duża różnica. W drugim roku to już są drzewa, które mają gałęzie, mają więcej liści. W pierwszym roku są tylko łodygi i liście, bez gałązek w pierwszym roku. Tak, taka jest to różnica. To takie informacje wprowadzające.
Co przed założeniem plantacji, zanim dojdzie się do takiego efektu, że to już jest w miarę duży las i można go ciąć, to jednak zanim się założy tą plantację, też trzeba się trochę do tego przygotować. Trzeba wybrać stanowisko, wybrać system sadzenia. Inne systemy sadzenia moim zdaniem też są dobre, zależy co komu pasuje, co komu się podoba, co kto u siebie spraktykował. Myślę, że nie ma złego systemu sadzenia, każdy ma jakieś tam inne cechy i, i przyrosty moim zdaniem są porównywalne, a jedynie w jakichś tam praktycznych detalach są różnice dla operatorów. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że nie za długi ten materiał wyszedł. Postaram się w następnym odcinku przedstawić już konkretne zdjęcia z pierwszych tygodni po zasadzeniu plantacji. Jeszcze nie wiem z ilu, bo, bo nie wiem jak wyjdzie czasowo. Dziękuję za uwagę i zachęcam do obserwowania mojego kanału.